Siemanko, ja jestem Filip i <clears throat> wyszło nam na to, że jakby to wam powiedzieć. Znaczy jeszcze się nie zgadałem z moim kolegą, ale <clears throat> przepraszam, wyszło nam na to, że miniaturek po prostu obejrzałem sobie teraz na zawietrzonym obrazku <clears throat> filmik odnośnie miniaturek. Nie, nie, tam tego nie zobaczycie. <clears throat> No, wyszło nam na to, że po prostu ja nie mogę tego zrobić. Miniaturki będą po prostu zwykłe. Także przesunę po prostu. Także jeszcze dzisiaj się z kolegą zgadam, zobaczę, czy będę mógł sobie nagrywać sam. FIFA 16 może się pojawi na tym kanale. FIFA 16. Chciałbyś. FIFA 17 się pojawi na tym kanale na pewno, 16 chyba już nie. Mój kolega może dzisiaj do mnie przyjdzie, właśnie Misiek, i będziemy nagrywać. Ja będę dużo nagrywał sam też. Na przykład FIFA też będzie troszeczkę. Dobra. Ja się z wami żegnam. Łapeczki w górę. Siema.